Gdzie wszystkich poniosło?
To pewnie ona.
Nestorka!
Cóż, młoda na pewno nie jest.
Ponury cień zaległ nad krajem Kissterii, a wasza obecność potwierdza najgorsze obawy. Karmazynowa wiedźma ma kamień?
Tego się boję, zgubiliśmy ją w portalu.
Mamy więc niewiele czasu. Kto to taki?
Ziemianie.
Są coś warci?
Nie.
Serca mają czyste, a dusze silne.
I puściutkie żołądki.
Tak, całkiem puste. Cisza.
Uwaga, ziemianie, przygotujcie się. Jeżeli karmazynowej wiedźmie uda się uwolnić destruktora, pogrąży cały wasz świat w odmętach ciemności i gniewu.
Jestem gotów, wasza wysokość.
Fred, nosisz makijaż?
To jest nów.
Wow, kto ci dał w oko?
Ależ nikt.
Chyba masz limo.
Wcale nie.
Ładny siniak.
Księżyc w nowiu.
Przestań, jesteś miłym chłopcem. Dołącz do przyjaciół.
Fred, w ten sposób chcesz mi zaimponować?
Skąd? To znaczy, strasznie ci się podoba gwiazdor.
Wcale nie!
A tak, a tak.
Wcale nie! Wcale nie!
Hej, hej! Musicie przestać! Jeżeli mamy skończyć te kosmiczne bzdety i rozwiązać prawdziwą zagadkę, musimy być jedną drużyną. My wszyscy! Nawet te świry.
Brawo, panna sceptyczna ma rację. Jedynie razem macie dość siły i wiedzy, by zniszczyć destruktora.